Wyskokowo kolejny dzień ferii spędzili uczestnicy akcji Zima w Słupcy. Tym razem w sali Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji na wszystkich chętnych czekały sportowe trampoliny. Do wspólnej zabawy zaprosiła firma Fit and Jump, która od niedawna zajęcia prowadzi również w Słupcy. Dzieciaków do skakania nie trzeba było namawiać. Takie ćwiczenia niosą za sobą szereg zalet, przekonuje instruktorka Agnieszka Bukowiecka.
Rozwijają aktywność fizyczną, poprawiają koordynację ruchową dzieci. Jest to wspaniała alternatywa dla wyjścia z domu przy takiej pogodzie, gdzie dzieci spędzają dużo czasu przed komputerem, tabletami, więc jest to fajny sposób na spędzanie aktywnie czasu dla dzieci.
Jak dodaje, jest to trening zarówno dla panów, jak i pań w różnym wieku. Zazwyczaj godzinne zajęcia podzielone są na dwie części. Składają się na nie trening cardio, który pomoże spalić tkankę tłuszczową, oraz trening służący wzmocnieniu poszczególnych grup mięśniowych. Warto się odważyć.
Nie, nie bać się, przyjść, spróbować i naprawdę y, dużo osób, które przyszło pierwszy raz, jest tak mile zaskoczone, że wraca do nas z uśmiechem na twarzy. Jest to naprawdę ciężki trening, ale naprawdę dodaje energii. Nie bać się, zapraszam.
Podczas zajęć uczestnicy dosłownie skakali z radości.